Nawrocka zapowiedziała, że będzie walczyć. Chodzi o jej córkę. Może to się odbić na jej psychice. Marta Nawrocka udzieliła pierwszego wywiadu po wyborach prezydenckich. Rozmowę z pierwszą damą elekt przeprowadził jej syn, Daniel. Żona Karola Nawrockiego nawiązała do hejtu, który wylał się na jej córkę po wieczorze wyborczym z pierwszego czerwca. Zapowiedziała, że zmierza walczyć o to, aby nienawistne wpisy na temat Kasi zniknęły z sieci. To, że na małe dziecko wylała się fala hejtu, jest naprawdę przykre, powiedziała Nawrocka. Marta Nawrocka dołączyła do Instagrama w lutym tego roku, publikując swoje pierwsze zdjęcie i informując, że zawiesza pracę zawodową, by wspierać męża w kampanii. Po ogłoszeniu wyników wyborów, w jednym ze wpisów podziękowała swoim obserwatorom za wsparcie. Od tamtej pory regularnie udziela się w mediach. siódmego czerwca w serwisie YouTube ukazał się pierwszy wywiad z pierwszą damą elekt. Marta Nawrocka zabrała głos w sprawie hejtu na jej córkę. Zapraszam na wyjątkową rozmowę z moją mamą, pierwszą damą. W tym filmie poruszamy tematy kampanii prezydenckiej, życia po jej zakończeniu oraz prywatnych chwil naszej rodziny, napisał Daniel Nawrocki w opisie wywiadu ze swoją mamą. Marta Nawrocka w rozmowie z synem po raz pierwszy otwarcie opowiedziała między innymi o negatywnych skutkach zwycięstwa jej męża w wyborach prezydenckich. Nie mogło też zabraknąć tematu, który w ostatnim czasie wzbudził w mediach olbrzymie poruszenie. Pierwsza dama elekt ponownie odniosła się do hejtu, jaki wylał się w sieci na jej córkę po wieczorze wyborczym. Dla mnie niezrozumiałe, no bo Kasia stała, tańczyła, wysyłała serduszka, klaskała, cieszyła się, machała flagą. Ja nie widzę w tym nic złego jako matka, czy nawet jakbym obserwowała kogoś obcego w telewizji, dziewczynkę, to pewnie bym powiedziała, ale fajna, mała się cieszy, jest naturalna, powiedziała Marta Nawrocka w rozmowie z synem. Przykre jest to, że pisały to kobiety, które też pewnie mają swoje dzieci. Też były dziewczynkami małymi. Co siedmioletnie dziecko miało robić na tej scenie? Stać jak posąg? Dodała, wyraźnie poruszona. Marta Nawrocka chce podjąć stosowne kroki, żeby chronić swoją córkę. Marta Nawrocka w rozmowie z synem podkreśliła, że zamierza walczyć o to, aby jej córka nigdy nie przeczytała hejterskich wpisów na swój temat.
To, że na małe dziecko wylała się fala hejtu, jest naprawdę przykre. Nie powinno to się wydarzyć i będę walczyć o to, żeby te komentarze zniknęły z sieci, żeby nasza córka jak dorośnie, ani żeby jej koleżanki tego nie pokazały, albo żeby sama tego nie przeczytała, bo to będzie dla niej przykre doświadczenie i może to się odbić na jej psychice, podsumowała żona Karola Nawrockiego.